Dzień dobry, nazywam się Mateusz Zadęcki, pracuję jako inżynier wsparcia technicznego w firmie E B S. Dowolny smart komunikator firmy E B S, dostępny obecnie w sprzedaży, może zastąpić sposób przesyłania kodów zdarzeniowych do stacji monitorowania z analogowej linii telefonicznej na transmisję bezprzewodową G P R S. Nie jest to jednak jedyna możliwość modernizacji, jaką oferują komunikatory naszej firmy. Niemal każdą centralę alarmową można zaprogramować tak, aby uzbrajała się naruszeniem jednego z wejść i przekazywała informacje o swoim statusie uzbrojenia bądź rozbrojenia programowalnym wyjściem. Odpowiednie podłączenie i konfiguracja nadajnika umożliwi nam nie tylko transmisję danych po D T M F, ale także zdalne sterowanie centralą z poziomu aplikacji mobilnej. Przed przystąpieniem do instalacji należy przygotować Smart Komunikator firmy E B S. W tym przypadku zdecydowaliśmy się na L X trzy N B Q trzydzieści U z zaprogramowaną w opisany wcześniej sposób centralę alarmową, czyli jedno z wejść skonfigurowane jako Keyswitch, tutaj rekomendujemy zdecydowanie chwilowy Keyswitch, programowalne wyjście P G M zdefiniowane jako status systemu, a do transmisji danych D T M F należy wprowadzić numer telefonu. Numer telefonu nie musi być prawdziwy, mogą być to na przykład cztery piątki, kod obiektu oraz format przesyłu danych. My zdecydowaliśmy się na Contact I D, ale równie dobrze może być to protokół S I A. Do wykonania połączeń elektrycznych będziemy potrzebować trzy pary przewodów z zarobionymi końcówkami. Oczywiście można skorzystać ze skrętki komputerowej. Przy czym należy pamiętać, że niektóre centrale alarmowe wymagają, e, zainstalowania dodatkowych rezystorów parametrycznych. E, w tym przypadku wlutowałem szeregowo w przewód re-, rezystor jedno kiloomowy. Będziemy potrzebować także antenę G S M, kartę SIM oraz programator. Ja zdecydowałem się na MiniProg B T. Centrala została zainstalowana w obudowie firmy E B S, model O B D N A, z wbudowanym transformatorem. Przełączniki sabotażowe wykorzystałem do symulacji linii dozorowej i podłączyłem do wejścia czwartego centrali alarmowej. Komunikator może być zainstalowany zarówno wewnątrz obudowy centrali alarmowej, jeśli oczywiście jest miejsce, lub na zewnątrz. Nadajnik ma dedykowaną, elegancką obudowę wyposażoną w magnesy neodymowe. Dzięki magnesom komunikator może zostać zainstalowany na dowolnej ferromagnetycznej powierzchni bez konieczności wiercenia. W naszym przypadku decydujemy się na montaż wewnątrz obudowy centrali alarmowej. Do dyspozycji mamy dwa rodzaje anten G S M. Ponieważ znajdujemy się w miejscu o dobrej jakości sygnału G S M, a obudowa wykonana jest z tworzywa sztucznego, możemy zdecydować się na krótką antenę typu L. W przypadku chęci poprawy jakości sygnału G S M lub gdyby obudowa wykonana była z materiału metalicznego, antena musi zostać wyprowadzona na zewnątrz. W takim przypadku zdecydowalibyśmy się na wersję przewodową z taśmą samoprzylepną. Należy pamiętać, że ta antena nie powinna być naklejona na powierzchniach metalicznych. Teraz przystępujemy do instalacji poprzez wykonanie fizycznych połączeń, podłączenie anteny i włożenie karty SIM. Zaczynamy od podłączenia czerwonego przewodu do zacisku dodatniego A U X płyty centrali alarmowej i drugą stronę przewodu podłączamy do zacisku plus dwanaście woltów nadajnika. Przewód, przewodem czarnym podłączamy się do zacisku ujemnego A U X na płycie centrali do zacisku G N D nadajnika. Teraz podłączamy przewody do sterowania uzbrojeniem i rozbrojeniem centrali alarmowej. Przewodem niebieskim wpinamy się do programowalnego wyjścia na płycie centrali, opisanego w tym przypadku jako P G jeden. Drugą stronę przewodu podłączamy do zacisku in-out jeden, który na etapie programowania zostanie zdefiniowany jako wejście. Kolejnym przewodem, jakim podłączymy, jest przewód fioletowy.
Wejście pierwsze zostało zaprogramowane w tej centrali e, jako uzbrajanie Keyswitch. W związku z tym jeden koniec podłączamy do złącza jeden, a drugi koniec przewodu podłączamy do złącza in-out dwa. Złącze to na Złącze to w późniejszej konfiguracji nadajnika zostanie zdefiniowane jako wyjście. Teraz należy podłączyć się w miejsce e, linii telefonicznej, czyli do złącza ring podłączamy jedną stronę przewodu w kolorze zielonym, a do złącza, a drugą stronę podłączamy do złącza R jeden. Do złącza T I P podłączamy prze-, końcówkę przewodu o kolorze żółtym, drugą stronę podłączamy do zacisku T jeden komunikatora. Należy pamiętać, aby upewnić się, że zacisk ujemny auxiliary jest e, wspólny z zaciskiem common e, wejść linii dozorowych. W przeciwnym razie należy wykonać dodatkowe połączenie wyrównawcze z zacisku C do e, zacisku G N D nadajnika. Po wykonaniu połączeń elektrycznych instalujemy antenę G S M. Należy pamiętać, aby antena ustawiona była prostopadle do powierzchni ziemi, czyli pionowo, oraz kartę SIM. Po wykonaniu wszystkich czynności weryfikujemy poprawność połączeń.
Należy pamiętać, aby karta SIM miała zdjęty kod PIN lub zmieniony na cztery jedynki. Taki jest fabryczny kod PIN nadajnika, zaimplementowany w nadajniku, a dopiero potem podłączamy zasilanie sieciowe oraz akumulator. Teraz możemy już podłączyć zasilanie sieciowe dwieście trzydzieści woltów, a następnie zasilanie rezerwowe, czyli akumulator. W pierwszej kolejności wystartuje centrala alarmowa, następnie płytka nadajnika. Jak widać, dioda D T M F e, miga naprzemiennie, oznacza to, że, e, że zachodzi transmisja danych po linii telefonicznej do nadajnika. Możemy włożyć programator MiniProg do złącza konf. Zdecydowałem się na ten model ze względu na wygodę użytkowania. Programator umożliwia połączenie z komputerem lub smartfonem poprzez Bluetooth. Opcjonalnie możemy wykorzystać gniazdo micro U S B do połączenia przewodowego. Teraz możemy przejść do konfiguracji komunikatora w programie E B S Config dwa zero. Aplikacja E B S Config dwa zero jest dostępna w dwóch wersjach. Mobilnej do pobrania w Google Play i desktopowej dostępnej po zalogowaniu się w strefie wiedzy ze strony E B S smart kropka com. Włączamy aplikację E B S Config dwa zero. Należy pamiętać, aby przed ustawieniem połączenia dokonać parowania programatora z komputerem osobistym bądź z telefonem komórkowym. Naciskamy ikonę dwóch strzałek ustawienia połączenia, a następnie klikamy symbol plusa. Wybieramy MiniProg. Jak widać, urządzenie zostało wykryte i wprowadzamy jego nazwę. Nazwa może być dowolna. Klikamy OK. Po ustawieniu połączenia możemy odczytać konfigurację z urządzenia. Na urządzeniu powinny migać w tym czasie naprzemiennie cztery diody. Należy pamiętać, że przy pierwszym odczycie konfiguracji zostaniemy poproszeni o kod serwisowy. Fabrycznie są to cztery jedynki, ze względu na to, że, e, ja ten komunikator programowałem już wiele razy, e, nie muszę tego kodu wpisywać. Po, po odczytaniu mamy ekran główny, czyli model urządzenia, jego numer seryjny, a także wersję firmware'u. Przechodzimy do zakładki kanały łączności i dodajemy kanał łączności sieć komórkowa.
Zakładka sieć komórkowa i uzupełniamy adres serwera głównego. W naszym przypadku jest to serwer ogólnodostępny, serwer produkcyjny firmy E B S, czyli A W A zero jeden kropka E B S trade kropka com. Port w naszym przypadku jest to siedem cztery pięć sześć. Jest to wspólny port dla wszystkich komunikatorów naszej firmy. A P N karty SIM. Po ustawieniu kanału łączności przechodzimy do zakładki wejścia-wyjścia. Urządzenie ma na płycie osiem hybrydowych złącz, które mogą pracować zarówno jako wejścia, jak i wyjścia. Dodamy kolejno najpierw wejście przewodowe o numerze porządkowym jeden, a następnie wyjście, wyjście przewodowe o numerze porządkowym dwa. Zmieniamy typ wejścia na Normally Opened, a czas reakcji wyjścia ustawiamy na trzy sekundy. Jest to minimalny czas dla centrali Paradox S P cztery tysiące do załączenia, do zmiany statusu centrali do przejścia w stan uzbrojenia. Po skonfigurowaniu wejścia oraz wyjścia przechodzimy do zakładki linia telefoniczna. Załączamy pierwszy numer i wprowadzamy numer telefonu. Numer telefonu musi być zgodny z numerem zaprogramowanym wcześniej w centrali alarmowej. W naszym przypadku są to cztery piątki. W przypadku problemów w nawiązaniu połączenia komunikatora z centralą alarmową należy zwiększyć opóźnienie potwierdzenia. Można także wybrać rodzaj protokołu. Domyślnie jest to Contact I D, ale w razie konieczności może być to protokół S I A. Po skonfigurowaniu linii telefonicznej powinniśmy wyłączyć powiadomienie o naruszeniu wejścia pierwszego w zakładce Monitoring T C P I P. Dzięki temu nie otrzymamy powiadomienia typu push w aplikacji E B S Security za każdym razem, kiedy będziemy załączać system w stan dozoru. Teraz możemy przejść do ustawień komunikatora, wprowadzić kod użytkownika, a następnie zapisać konfigurację.
Po przeprowadzeniu konfiguracji w E B S Config dwa zero możemy dodać komunikator do aplikacji E B S Security dedykowanej dla użytkownika końcowego. Aplikacja E B S Security jest dostępna do pobrania na Google Play oraz na App Store. Aby dodać Smart Komunikator do aplikacji E B S Security, należy po zalogowaniu się kliknąć ikonę koła zębatego znajdującą się w prawej, prawym górnym rogu ekranu. Następnie wybieramy ustawienia obiektów, klikamy symbol plusa, wybieramy komunikator i wprowadzamy numer seryjny urządzenia. Podajemy kod użytkownika, taki sam jak zaprogramowaliśmy wcześniej, e, korzystając z oprogramowania E B S Config dwa zero. Klikamy przycisk Dodaj. Powiadomienie push informuje nas o pomyślnym doda- dodaniu obiektu. Następnie wybieramy obiekt, klikamy edycję. Teraz musimy powiązać, e, wejście z wyjściem. W zakładce Sterowanie uzbrojeniem wybieramy wyjście. Jest to złącze drugie, czyli A U X dwa i wejście, wejście pierwsze oraz tryb pracy wyjścia. W związku z tym, że operujemy na kluczu chwilowym, wybieramy impuls. Ustawienia zapisujemy przyciskiem zapisz. Teraz możemy cofnąć się do ekranu początkowego. Jak widać, obiekt został dodany pomyślnie. Aktualnie centrala jest w stanie rozbrojenia. Wracamy teraz do naszego systemu alarmowego. Jak widać, jest on obecnie w stanie rozbrojenia. Bierzemy telefon do ręki, włączamy aplikację E B S Security i naciskamy sam symbol zamkniętej kłódki, aby uzbroić system. Jak widać, po zapalonej diodzie pod przyciskiem ARM system został uzbrojony. Teraz wywołamy alarm w systemie, naruszając jedno z wejść. Na telefon przychodzi powiadomienie push o alarmie.
System możemy rozbroić, naciskając przycisk otwartej kłódki i anulować przy-, przez to alarm. Dziękuję za uwagę i zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów instruktażowych z moim udziałem. Do zobaczenia!